Fantasmagoria, czyli konwent fantastyki, to kolejna propozycja tegorocznego Królewskiego Festiwalu Artystycznego. Wydarzenie będzie organizowane od piątku dwunastego lipca do niedzieli czternastego lipca.
Przed nami czternasta edycja konwentu Fantastyki Fantasmagoria. To już minęło tyle lat, że po raz czternasty robimy ten konwent i robimy go ponownie po raz drugi, po raz pierwszy w Moku, czyli po przerwie wracamy do Miejskiego Ośrodka Kultury, gdzie między dwunastego a czternastego lipca będziemy mieli ponad sto siedemdziesiąt punktów programu dla uczestników tego wydarzenia. Mnóstwo, mnóstwo w dwudziestu różnych lokacjach, które znajdować się będą i w Moku, ale też częściowo w szkole podstawowej numer dwa.
Gwiezdne Wojny jest to e, sala, która po raz kolejny zagości na Fantasmagorii, organizowana przez Garrison Polish Legion pięćset jeden i Rebel Eagle Base. E, jest to uniwersum, które cały czas żyje, bo powstają i filmy, i seriale w dalszym ciągu, i komiksy. A co u nas będzie można e, zobaczyć? Przede wszystkim dużo konkursów plastycznych dla małolat, dla najmłodszych i nie tylko. Bezpieczna strzelnica na piankowe naboje. Gry z świata Gwiezdnych Wojen jak Sabak czy Pazak, malowanie hełmów mandaloriańskich i wiele, wiele innych atrakcji.
Przede wszystkim będą te sale takie związane z prelekcjami, warsztatami, dyskusjami, czyli sala widowiskowa, warsztatowa właśnie mangi i anime oraz prelekcyjna. Będzie też ta, cały taki pion sal związanych z różnymi grami. Będą sala z grami planszowymi, taka ogromna, znajdująca się w ogrodzie zimowym Moku. Będą gry R P G, larpy, gry figurkowe, czyli takie, gdzie są systemy bitewne gier figurkowych, które możemy znaleźć takich właśnie pięknych zdjęć, że armia jednej figurki naciera drugą. To są, są takie super gry terenowe na stołach. Oprócz tego będą też po raz pierwszy sale związane z grami elektronicznymi, ale takimi szczególnymi, czyli gry rytmiczne, które angażują nasze ciało oraz gry konsolowe bardziej retro. E, Także będziemy mieli taki cykl sal związanych z atrakcjami dodatkowymi, innymi. Będzie kuźnia trzy D ponownie, czyli miejsce, gdzie będzie można sobie zobaczyć, jaki fascynujący świat drukarek trzy D wkracza w fantastykę i w hobby, bo to jest naprawdę fascynujący świat. Będzie ogromna strefa wystawców z prawie dwudziestoma różnymi stoiskami, gdzie będzie można sobie kupić rękodzieło, gadżety fantastyczne i inne fajne rzeczy. Po raz pierwszy będzie też zielone zaplecze Moku włączone w imprezę. I tam będą różnego rodzaju takie rozrywki w terenie, czyli jakieś takie gry ruchowe, gry integracyjne, będzie Belgijka, takie fajne miejsce, żeby się zrelaksować. Oprócz tego będziemy mieli jeszcze kawiarnię Cud, będzie Jaki Kingu, czyli taki samochód, który karmi i uczy. To są, to jest para z Japonii, która e, mieszka czasem w Japonii, czasem w Polsce i e, ma taki samochód, który gotuje kuchnię japońską, którą, o której przy okazji oni opowiadają. E, Będziemy mieli także pięcioro gości literackich, co jest bardzo ważne. E, Będzie komisiara Unka, będzie Paweł Dybała, który jest tłumaczem komiksów japońskich, będzie Łukasz Reczulski, który zajmuje się popkulturą japońską również, Joanna Geisler, autorka powieści fantastycznych, oraz nasz gnieźnianin Michał Kubacki, autor Kyny. To wszystko będzie w MOK-u i w S P dwa za darmo, ale ważna sprawa, na konwent trzeba się zaakredytować wcześniej. Link do akredytacji można znaleźć na Facebooku Fantasmagoria Gniezno albo na stronie internetowej fantasmagoria kropka gniezno kropka p l. Zapraszamy i co bardzo ważne, naszymi współorganizatorami, bo organizatorem głównym konwentu jest Stowarzyszenie Fantasmagoria, są Miejski Ośrodek Kultury, który daje nam budynek i wsparcie organizacyjne, oraz Biblioteka Publiczna Miasta Gniezna, która nam pomaga właśnie zaprosić autorów literackich. Bardzo dziękujemy. A w ogóle ważne, żeby powiedzieć, że cały konwent odbywa się w ramach Królewskiego Festiwalu Artystycznego.
Fantasmagoria to jeden z kilku festiwali fantastyki w Polsce. Co roku przyjeżdża do Gniezna na to wydarzenie około tysiąc osób.